Oh my my, it feels so good, it feels so good, it feels so good. Oh my my, gonna make my move. I'm all in, got nothing to lose. Oh my my, gonna shake it off. It ain't no thing, it ain't no thing. Oh my my, doing what I want. Gonna do my thing, do my thing. Way up high and take it low. I'm feeling right from head to toe. Light it up and let it roll. Here I go. Are you ready? Ready to go? Are you ready? Ready for more? Are you ready? Ready for me? Oh my my, oh my my, you.
Ja.
Oh my my, gonna hit it big. I got my eyes on the prize. Oh my my, gonna spin the wheel, cash it in and roll the dice. Oh my my, it's a thing of gold. All I do is win, all I do is win. Oh my my, no, I never fold. Start it up, let the game begin. Are you ready?
Cześć, dzień dobry. Zapraszam Ciebie do odbycia wspólnej podróży po Wyższej Szkole Logistyki. Dwie de- dekady temu zastanawiałem się, podobnie być może jak Ty dzisiaj, co chcę w życiu robić. Jako świeżo upieczony absolwent Technikum Kolejowego w Poznaniu chciałem zostać logistykiem. I dzięki tej uczelni, dzięki Wyższej Szkole Logistyki udało mi się to. Najpierw jako student, szef samorządu studenckiego, szef sekcji A Z S, miałem niepowtarzalną możliwość tworzenia tej uczelni. Później jako absolwent dostałem szansę zostania wykładowcą Wyższej Szkoły Logistyki i dokładania kolejnych cegiełek do tego, aby móc dzisiaj opowiedzieć Wam o historiach ludzi, którzy tworzą tą uczelnię, bo to oni tworzą tą atmosferę. Dzisiaj pełnię funkcję kierownika działu marketingu i P R-u e, naszej uczelni i jest mi niezmiernie miło gościć Ciebie w murach tej zacnej, najlepszej w Polsce uczelni logistycznej, która niewątpliwie na moim przypadku i przykładach innych moich kolegów i koleżanek jest najlepszą drogą do sukcesu w logistyce. Zapraszam.
Rozpoczynając swoją przygodę z Wyższą Szkołą Logistyki dwadzieścia lat temu, uczono mnie, że logistyka zawiera się w siedmiu W. Dzisiaj jest tych W już piętnaście. O tym, co oznacza to W, to przekonacie się sami, wybierając naszą uczelnię. Logistyka dla mnie osobiście jest wszystkim, a wszystko bez logistyki byłoby niczym. Dzisiaj logistyka odgrywa bardzo ważne znaczenie, gwarantuje nam bezpieczeństwo, rozumiane jako dostęp do produktów pierwszej potrzeby, które możecie zakupić w sklepach. Logistyka w zasadzie jest w każdej branży i nie ma produktu, którego byście codziennie nie używali, który nie przeszedł przez ręce logistyków. dwadzieścia lat to bardzo długo i faktycznie logistyka z dnia na dzień dostarcza nowych wyzwań, nowych wyzwań w obszarze komunikacji, transportu, cyfryzacji, tak zwanej digitalizacji, w kwestiach związanych z dehumanizacją procesów, czyli z przechodzeniem z pracy ludzkich rąk na pracę robotów czy kobotów, ale o dokonywaniu wyborów, zadaniu sobie pytania, kim chce się w życiu zostać, opowie Wam mój kolega Michał Adamczak.
Zapewne wiele razy zastanawialiście się, kim chcielibyście w życiu zostać. Może marzycie o byciu gwiazdą sportu, pilotem, a może chcecie kolonizować Marsa z Elonem Muskiem. To wszystko piękne marzenia i ja za nie trzymam kciuki. Niemniej jednak w Wyższej Szkole Logistyki mamy dla Was realną propozycję. Studiujcie kierunek logistyka i zostańcie logistykami. Logistyk to zawód z przyszłością. Logistyk to osoba, która posiada szerokie kompetencje, które mogą być wykorzystywane w różnych branżach. Jeżeli zatem interesuje Cię, jak to jest, że w sklepie znajduje się towar, możesz go kupić, on został dostarczony, interesuje Cię kształtowanie oferty w e-commerce, to specjalność logistyka handlu i dystrybucji jest dla Ciebie. Dodatkowo specjalność ta akredytowana jest przez Europejskie Towarzystwo Logistyczne i po jej ukończeniu masz szansę otrzymać certyfikat Candidate European Senior Logistician. Jeżeli natomiast interesują Cię bardziej zagadnienia transportowe, zarządzanie flotą, planowanie transportu, być może zagadnienia spedycyjne, to specjalność transport i spedycja jest dla Ciebie. Ta specjalność również kończy się uzyskaniem certyfikatu. Jest to certyfikat kompetencji zawodowych w drogowym transporcie rzeczy. W Wyższej Szkole Logistyki studia niestacjonarne prowadzimy w piątki popołudniami, soboty oraz niedzielę. Dzięki temu masz szansę połączyć Twoją pracę zawodową i zdobywanie wiedzy w, na uczelni. W Wyższej Szkole Logistyki logistykę rozumiemy bardzo szeroko, przez co kształcimy siedemdziesiąt procent Specjalistów z przedsiębiorstw. Dodatkowo też kształcimy na najwyższym poziomie, który został potwierdzony przez Polską Komisję Akredytacyjną oceną najwyższą, wyróżniającą dla kierunku logistyka. Pamiętajcie, że sukces w logistyce, w logistyce to jak sukces w sporcie. Dobre przygotowanie i ciężka praca. My dajemy Wam najlepsze przygotowanie, reszta zależy od Was. Od wielu lat już spełniamy Wasze marzenia o karierze w logistyce, ponieważ Wyższa Szkoła Logistyki to najlepsza droga do sukcesu w logistyce. A zatem serdecznie zapraszam i do zobaczenia na zajęciach w Wyższej Szkole Logistyki.
W tym roku, ósmego października, startujemy z dwudziestym rokiem działalności uczelni. Od samego początku uczelnia stawiała na praktyczne przygotowanie naszych absolwentów do zawodu i przez ten czas udało nam się zbudować bliskie relacje z ponad pięćdziesięcioma partnerami biznesowymi. Kształcimy ponad siedemdziesiąt procent specjalistów przedsiębiorstw nie tylko w obszarze logistyki, ale o interdyscyplinarnym kształceniu menadżerów opowie Szymon Strojny oraz nasi studenci, dzisiejsi absolwenci Wyższej Szkoły Logistyki.
Studia W S L to przede wszystkim logistyka, ale nie tylko. Nasze studia mają charakter interdyscyplinarny. Prowadzimy zajęcia zarządzania, marketingu i handlu internetowego, zarządzania finansami czy zarządzania personelem. Wszystko to robimy we współpracy z biznesem. Studia realizujemy we współpracy z firmami, a część wykładów prowadzą pracownicy firm. Nasze studia z jednej strony pozwolą na zdobycie bardzo ciekawego nowego zawodu, ale także pozwalają na prowadzenie własnej firmy. Gorąco zachęcam do studiowania W S L. Naprawdę warto.
Słyszałem, że jest tutaj dużo praktyków, którzy prowadzą zajęcia, którzy mają styczność z biznesem na porządku dziennym, prowadzą swoje firmy. Stwierdziłem, że to będzie najlepsza, najlepszy wybór i najlepsza ścieżka do tego, żeby się dowiedzieć, jak logistyka funkcjonuje tak naprawdę. Muszę przyznać, że na zajęciach spotykaliśmy się z wykładowcami, którzy prowadzą swoje firmy lub którzy, którzy pracują w różnych firmach. Zresztą tutaj jest Instytut Logistyki i Magazynowania, z którego pracownicy też wykłady prowadzą, więc mamy tam styczność z logistyką cały czas.
Zawsze chciałem studiować wśród specjalistów, wśród ludzi, którzy znają się na rzeczy, a nie teoretyków. Dlatego przeglądałem różne oferty i faktycznie na studiach publicznych, na politechnikach i tak dalej można zauważyć te kierunki. Natomiast po porozumieniu się ze studentami zrozumiałem, że wiedza, którą tam oferują, najczęściej jest właśnie, najczęściej jest właśnie teoretyczna. A wydaje mi się, że wiedza teoretyczna w dzisiejszych czasach to nie jest najważniejsza rzecz, bo potrzebujemy praktyki. I po analizie doszedłem do wniosku, że właśnie tutaj będę mógł zdobyć tą wiedzę praktyczną dzięki praktykom, dzięki temu, że na uczelni wykładają ludzie, którzy faktycznie znają się na rzeczy.
Od samego początku istnienia uczelni, czyli od dwa tysiące pierwszego roku, stawialiśmy na praktyczne przygotowanie naszych absolwentów do zawodu. My nie kształcimy dobrze wykwalifikowanych bezrobotnych. Dziś działające na uczelni Centrum Współpracy z Biznesem to przede wszystkim praktyczny program studiów wypracowany wspólnie z naszymi partnerami, aby móc dostarczać im potrzebnych pracowników. To także system praktyk i staży, dzięki którym oni mogą zdobyć doświadczenie zawodowe niezbędne po skończeniu studiów.
Po powrocie z Erasmusa dostałem pracę jeszcze w trakcie studiów, na końcu, na ostatnim semestrze trzeciego roku i od tamtego czasu tak naprawdę pracuję. Poszedłem na magisterkę po tym, na studia magisterskie i od tamtego czasu pełen etat cały czas. I polecam, bo tak naprawdę w ten sposób y, można sobie w jakiś, powiedzmy, że w takim młodym wieku y, zapewnić ciekawą ścieżkę rozwoju.
Myślę, że jakaś część, pewnie nawet trochę większa, jest na pewno W S L-ką w okolicy Poznaniu obstawiana, chociaż z tego co wiem, to Katowice, Wrocław, Warszawa, te miasta też nie mają studenci po naszej uczelni problemu, żeby tam się gdzieś zalokalizować.
Wyższą Szkołę Logistyki tworzą ludzie. Tworzycie ją wy, nasi przyszli studenci. Aktywnie na uczelni działa Rada Samorządu Studenckiego, która działa wewnątrz uczelni, jak i na zewnątrz uczelni, współpracując z innymi samorządowymi organizacjami studenckimi w Polsce, jak i za granicą. Aktywnie działa koło logistyki Korlog, które w swoich pięciu sekcjach skupia najbardziej ambitnych studentów, którzy mogą realizować swoje pasje naukowe i pogłębiać, poszerzając swoją wiedzę logistyczną, również w kontaktach z firmami, jak również organizując różnego rodzaju eventy logistyczne i nie tylko. Mamy aktywnie działającą sekcję A Z S, bo W F jest jednym z przedmiotów obowiązkowych na uczelni. Nasi studenci są mistrzami sportów akademickich, chociażby w darcie, w bowlingu i w innych dyscyplinach sportowych. Bez studentów, bez życia studenckiego nie byłoby uczelni i ono jest właśnie kwintesencją życia studenckiego. Oddam teraz głos moim młodszym kolegom i oni Wam dokładniej o tym opowiedzą.
Myślę, że nie warto po prostu przyjść na studia i chodzić na zajęcia i na tym zakończyć. Studia to jest coś więcej, to są po prostu ludzie oraz e, aktywności dodatkowe, takie właśnie jak Rada Samorządu Studenckiego czy koło naukowe. Od pierwszego roku studiów e, należałam do tych dwóch organizacji I myślę, że to są po prostu te wszystkie momenty najlepsze ze studiów, to jest właśnie to.
Zawsze uwielbiałem działać, do teraz mi to zostało i tak też było w tym przypadku. Jeżeli w momencie, kiedy usłyszałem, że jest możliwość dołączenia do samorządu, nie zastanawiałem się nawet chwili, ponieważ jest, ponieważ najczęściej jest to możliwość poznania ambitnych i aktywnych ludzi, z którymi można miło spędzić czas, porozmawiać na różne tematy i rozwijać się dalej, chociażby w kwestiach organizacyjno-samorządowych.
W moim wypadku to było tak, że faktycznie pierwszego dnia, jak przyszedłem na uczelnię, dowiedziałem się o samorządzie studenckim, stwierdziłem, że chcę to robić, że chcę zrobić coś ciekawego, coś, czego, coś nowego, bo nie miałem z tym styczności wcześniej aż tak bardzo.
Organizujemy wiele akcji, zarówno charytatywnych, jak i takich czysto dla studentów, jak chociażby P S R P, czyli w Parlamencie Studentów Rzeczypospolitej Polskiej. I zawsze są to ciekawe inicjatywy, w których możemy znowu poznać nowe osoby, które są aktywne, ambitne i chcą robić coś więcej.
Jako rodowity poznaniak, tak zwana poznańska pyra, powiem Wam tylko tyle, że jest to miasto absolutnie warte poznania i nie tylko dlatego, że leży nad Wartą, przy której jest zlokalizowana szkoła, ale jest miastem przede wszystkim jednym z największych miast akademickich, jest miastem przyjaznym biznesowi, jest miastem, w którym według mnie i moich kolegów bije serce polskiej logistyki. Tutaj w tym mieście jest najwięcej wydawnictw logistycznych, mieszczą się centrale firm logistycznych, globalnych graczy na rynku i w Poznaniu poza fajnym miejscem do studiowania jest też fajnym miejscem do życia, do realizacji swoich pasji, nie tylko tych związanych z nauką, ale również z życiem.
Poznań jest typowo miastem studenckim. Co roku organizowane są juwenalia.
Jest dużo miejsc i dużo fajnych klubów, pubów, gdzie można pójść sobie wieczorem na spokojnie, posiedzieć ze znajomymi.
Akurat mieszkam w Warszawie, aczkolwiek uwielbiam tutaj przyjeżdżać. To jest taka odskocznia od dużego miasta, no bo wiadomo, że Poznań też jest dużym miastem, nieco mniejszym, aczkolwiek jeżeli chodzi o życie studenckie, to nie znam lepszego miasta. Tutaj jest mi cudownie, jest taniej niż w Warszawie, <laughs> jest, jest generalnie naprawdę fajnie, są świetni ludzie, bardzo otwarci i uwielbiam tą atmosferę tego miasta.
Dużo atrakcji ciekawych w Poznaniu. No warto to jak w każdym większym mieście jest jakaś rzeka, gdzie można sobie posiedzieć.
Myślę, że ciekawym miejscem, do którego nieczęsto się chodzi, są Jeżyce i generalnie ten teren, z racji tego, że ja kocham jeść na mieście, ten teren jest mi szczególnie bliski, uwielbiam odwiedzać sobie tamtejsze, tamtejsze koncepty restauracyjne, kawiarniane, restauracyjno-kawiarniano-barowe. O. <laughs>
Nie jestem stąd, ale już się tutaj zaznajomiłem z miastem i myślę, że już tu zostanę na dłużej.
Dziękuję Tobie za poświęcony czas i za odbycie wspólnej podróży po Wyższej Szkole Logistyki. To, czy Twoją drogą do kariery w logistyce będzie Wyższa Szkoła Logistyki, decydujesz tylko i wyłącznie Ty. Jeśli jesteś zainteresowany przystąpieniem do naszej wspólnej W S L-owej rodziny, odsyłam na stronę w w w kropka w s l kropka com kropka p l oraz do naszych mediów społecznościowych, na Facebooka, Instagrama czy LinkedIna. Serdecznie zapraszam i widzimy się na uczelni.